Szanowny Panie Marszałku, Panie Ministrze, Wysoka Izbo. Szpitale powiatowe toną w długach. Sytuacja finansowa szpitali powiatowych po roku rządów koalicji trzynastego grudnia jest dramatyczna. Pogłębiające się zadłużenie szpitali, w tym zadłużenie w zakresie zobowiązań wymagalnych, sprawia, że bezpieczeństwo zdrowotne pacjentów jest poważnie zagrożone. Dla niektórych to przysłowiowe już wydłużenie kolejek na zabiegi specjalistyczne, ale dla innych chorych to wyrok śmierci. Na tę sytuację finansową szpitali powiatowych złożyło się nade wszystko to, że Ministerstwo Zdrowia nie zapewnia stabilnego systemu zapłaty za nadwykonania. Brak terminu i opóźnienia w zapłacie za świadczenia nielimitowane oraz stanowisko minister zdrowia o odmowie zapłaty za świadczenia limitowane, brak tarczy ochronnej dla szpitali w związku ze wzrostem cen gazu oraz energii elektrycznej można uznać za podstawowe powody narastającego lawinowo zadłużenia szpitali powiatowych. Przykładem jest szpital w Nisku, który za świadczenia limitowane ma niezapłacone dwa miliony złotych, a za świadczenia nielimitowane milion złotych. Zmusiło to dyrektora szpitala do przeanalizowania sytuacji związanej z organizacją swojej jednostki i w następstwie tej analizy podjął decyzję o najpierw zawieszeniu, a następnie o zrezygnowaniu z prowadzenia oddziałów ginekologiczno-położniczego oraz oddziału neonatologicznego. Liczba porodów w dwa tysiące dwudziestym drugim roku w tym oddziale to trzysta dziewiętnaście, w dwa tysiące dwudziestym trzecim trzysta siedemnaście, a od stycznia do czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku sto trzydzieści dwa porody, podczas gdy narracja jest dość powszechnie taka, żeby oddział był opłacalny, należy osiągnąć liczbę siedmiuset porodów w skali roku. A zatem chciałabym zapytać, kiedy minister zdrowia zdecyduje o tym, że N F Z wypłaci szpitalom za nadwykonania nielimitowane, czy zostaną uregulowane należności za świadczenia limitowane wykonane w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku i jaki jest system wsparcia dla zadłużonych szpitali w następstwie nieprzewidywalności wypłat wykonywanych przez Narodowy Fundusz Zdrowia.
Pan minister Marek Kos.
Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo, Szanowni Państwo. Tutaj na początku chcę powiedzieć, że i Ministerstwo Zdrowia, i Narodowy Fundusz Zdrowia systematycznie podejmuje działania, które umożliwiają finansowanie świadczeń w jak najszerszym zakresie, z jak największą szybkością, jak również jak największej ilości.
Narodowy Fundusz Zdrowia otrzymał w ubiegłym roku, dwa tysiące dwudziestym czwartym, wyższą dotację celem sfinansowania świadczeń gwarantowanych, w tym właśnie nielimitowanych świadczeń. Łącznie to zwiększenie w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku wyniosło blisko sześć miliardów złotych. Tutaj nastąpił wzrost kwoty dofinansowania z osiem i osiem dziesiątych miliarda do kwoty czternaście i osiem dziesiątych miliarda złotych. Te środki na, na trzydziestego pierwszego grudnia wszystkie zostały przekazane Narodowemu Funduszowi Zdrowia celem właśnie zapłacenia za nadwykonania. Natomiast mając na uwadze ograniczone środki finansowe, rozliczanie tych nadwykonań limitowanych w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku dokonywane jest przez oddziały wojewódzkie Narodowego Funduszu Zdrowia, w tym właśnie przez Podkarpacki Oddział Wojewódzki Narodowego Funduszu Zdrowia w ramach środków zaangażowanych w umowy danych podmiotów leczniczych, gdzie możliwe jest tylko zamienianie świadczeń nadwykonanych w te niewykonane i przesuwanie środków po prostu na podstawie kompensowania tych, tych rozliczeń. Natomiast ostateczne rozliczenie świadczeń, które były udzielone w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym w ramach umów, będzie zrealizowane w określonym terminie, dla których, który dla wszystkich podmiotów leczniczych, dyrektorów podmiotów leczniczych jest znany, czyli jest to czterdzieści pięć dni od zakończenia roku kalendarz-, kalendarzowego, czyli będzie to w okolicy piętnastego, piętnastego lutego. W roku dwa tysiące dwudziestym czwartym były istotne zaburzenia płynności w płaceniu nadwykonań nielimitowanych czy też limitowanych, ale te środki koniec końcem dotarły do, do wszystkich podmiotów. I tu chcę zauważyć, że jeżeli chodzi o oddział podkarpacki Narodowego Funduszu Zdrowia, to te nadwykonania w pierwszym kwartale były na poziomie trzystu trzydziestu siedmiu milionów stu jedenastu tysięcy, z czego ponad sto dziewięćdziesiąt pięć milionów to zaświadczenia nielimitowane, a zaświadczenia limitowane, jakimi są programy lekowe, zostało zapłacone prawie czterdzieści dwa miliony złotych. W kwartale drugim za świadczenia nielimitowane zostało zapłacone trzysta dwadzieścia milionów czterdzieści trzy tysiące, z czego za nielimitowane świadczenia sto osiemdziesiąt osiem milionów trzysta osiemdziesiąt dziewięć tysięcy, a nieco ponad sześćdziesiąt dwa miliona na, na programy lekowe, ale też i na wentylację mechaniczną, czy też na żywienie. W kwartale trzecim większość świadczeń nielimitowanych, jak również limitowanych w programach lekowych było zapłacone. Został do zapłacenia z całą pewnością czwarty kwartał, bo tu te, te środki są dopiero i kompensowane pomiędzy danymi świadczeniodawcami, jak też i w ramach oddziału wojewódzkiego N F Z-u, jak również czekamy na rozliczenie, możliwość rozliczenia końcowego.
W tym momencie mamy niezapłacone świadczenia nielimitowane, programy lekowe czy też chemioterapię, która jest, która jest do zapłacenia. W zasadzie chemioterapia także jest zakresem, który należy zapłacić, tam są używane leki. W sytuacji świadczeń nielimitowanych wszyscy świadczeniodawcy są pewni tego, że będą mieli zapłacone za wszystkie udzielane usługi medyczne ponad limit. Podobnie jest w programach lekowych, jak również w dużej części świadczeń, które są wykonywane jako świadczenia limitowane. Najprawdopodobniej nie wystarczy środków na wszystkie usługi wykonane w ramach świadczeń limitowanych, ale obserwujemy to nie pierwszy rok, jest to rok dwa tysiące dwudziesty czwarty, tylko w każdym roku świadczenia nielimitowane, od kiedy pamiętam, a pamiętam bardzo długo, nie były zapłacone. Świadczenia limitowane nie były zapłacone. Zawsze były zapłacone nielimitowane, limitowane nie były zapłacone i w dwa tysiące dwudziestym trzecim, i dwudziestym drugim, i dwudziestym pierwszym. Zawsze był z tym problem, ryczałty szpitalne, jeżeli nawet były nadwykon-, nadwykonane, zapłacone nie były. Wyjątkiem był rok dwa tysiące dwudziesty drugi, kiedy było zapłacone sześćdziesiąt procent nadwykonania, i rok dwa tysiące dwudziesty trzeci, gdy zapłacono pięćdziesiąt procent nadwykonanych usług w zakresach limitowanych. Były pytania dotyczące szpitala w Nisku i szpitali podkarpackich. Tutaj odnosząc się do zobowiązań finansowych Narodowego Funduszu Zdrowia do szpitala w Nisku, zgodnie z danymi, które otrzymaliśmy, które zostały przekazane do Ministerstwa Zdrowia z N F Z u, nadwykonania tego podmiotu za rok dwa tysiące dwudziesty czwarty wynoszą <clears throat> trzy miliony pięćset dziewięćdziesiąt siedem tysięcy osiemset dziewięćdziesiąt dwa złote. Natomiast niewykonania są na poziomie milion sześćset siedemdziesiąt jeden tysięcy trzysta dziewięćdziesiąt sześć złotych. A więc jest to około dwóch milionów złotych nadwykonań, wszystkich limitowanych i nielimitowanych po zbilansowaniu tych, tych obu wartości. Z tego też wynika, że z tych dwóch milionów także część świadczeń jest nielimitowana, która z całą pewnością będzie zapłacona, część jest limitowana i z tą gorzej, szczególnie dlatego, że ona dotyczy świadczeń z zakresu ortopedii i traumatologii narządu ruchu. Są to zabiegi endoprotezoplastyki. Także tu może być z zapłatą, ta zapłata niepełna. Dziękuję.